Ola i Marcin Sawiccy zapraszają do podcastu uSawickich, podcastu poświęconego szeroko rozumianej edukacji dorosłych, młodzieży, no i oczywiście dzieci. Serdecznie zapraszamy. Dzisiejszy odcinek podcastu uSawickich chcieliśmy poświęcić takiemu zjawisku jak lądowanie po wakacjach. No, znowu pora prowadzonego podcastu, to znaczy nagrywamy go we wrześniu, tak trochę sprzyja temu i że myślimy o wakacjach, ale generalnie te wakacje dotyczą zarówno jak wakacji, jak i wakacji, ale po zimowych wakacjach, po jesiennych wakacjach.
Sprzyja.
Zawsze jest taka, po każdym powrocie, gdzie było nam w miarę fajnie, po tygodniu dwóch, jest taka nostalgia.
Po każdym powrocie.
Jest taka nostalgia i smutek i czasami tak nie tylko dzieciom, ale i nam dorosłym ciężko pomyśleć sobie, jak wylądować, co z tym zrobić. I teraz tu nie chodzi o to, nie chcemy powiedzieć, słuchajcie, to jest taki smutek czy nostalgia, którego nie powinno być. Nie, on jest taki fajny, on towarzyszy nam, ale generalnie czasami dobrze podzielić się jakimiś pomysłami, które pomagałyby tak trochę bardziej optymistycznie wejść w ten nowy nasz czas, jednocześnie zachowując fajne pomysły albo fajne przeżycia wakacyjne, a jednocześnie miękko wejść to nas, co nas czeka, a z drugiej strony nie ukrywajmy, że czekają nas zwykle jakieś obowiązki, to co musimy, a nie do końca chcemy. No i o tym chcemy dzisiaj porozmawiać, podzielić się różnymi takimi refleksjami i pomysłami.
Jeszcze myślę, że to nawet nie tyle chodzi o to, że my wracamy po wakacjach do domu i tam było fajnie, a tu jest niefajnie. Przeważnie bardzo jest fajnie w naszych domach, w naszym domu i bardzo lubimy być w domu. Tylko my się tak trochę zastanawialiśmy nad tym, dlaczego tak nam czasami ciężko wrócić. Nie wiem, bo może każdy ma inne doświadczenie, ale na przykład nasze doświadczenie jest takie, że gdy gdzieś wyjeżdżamy, to mamy te 100% czasu dla siebie. Dla nas, dla siebie nawzajem, takiej uważności, nierozproszonej po prostu, nie wiem, jakimiś telefonami, no właśnie pracą, tak, czy tymi obowiązkami, ale w bardzo dużej mierze koncentrujemy się na nas, na naszych dzieciach, na naszej rodzinie, na tym przeżywaniu. No i tak jak sobie to w sumie uzmysławiamy, to potem się zastanawiamy, co zrobić, żeby to dalej trwało.
Tak, ale tak z Olą sobie myśleliśmy o tym, że nie mówimy o jakimś procesie, bo jakby nie, trochę daleko nam do takiej sytuacji, że no wiesz, 10 punktów, które musisz <laughs> zrobić, żebyś mógł zdrowo wylądować po wakacjach, ale generalnie wracając z wakacji, często lubimy sobie rozmawiać, co tam było takiego bardzo okej, co było takiego wyjątkowego, co było bardzo dobrego i uważam, że bardzo budujące w ogóle jest wspominanie i mówienie sobie, co było super.
Mhm.
I mam nadzieję, że to w takiej nostalgii nie <laughs> doprowadzi całej rodziny do płaczu, że to było wspaniale, a czego już nie będzie. Ale bardziej doprowadzi do takiej refleksji, co może warto kontynuować, co takiego fajnego było na wakacjach. Bo na przykład jeżeli ty wspomniałaś, że byliśmy na wakacjach cały czas dla siebie, nie rozpraszały nas inne rzeczy, sprawy, telefony, znajomi, ktoś tam, to co można by takiego zrobić, żeby mieć takie odczucie, żeby... I ja pamiętam, nie mówię, że te pomysły jakby udało nam się, żeby wytrwały bardzo długo, a taki pomysł na przykład, że to się rodzinnie umawiamy, bo to nie jest kwestia tego, że ta praca jest taka straszna.
Tak.
To my w tej pracy też jesteśmy tacy straszni. Na przykład rodzinnie się umawiamy, że od 17 nie ma żadnych pracowych telefonów, ale także, że nasze dzieci na przykład, że nie załatwiamy żadnych spraw. Że jesteśmy tak jak na wakacjach. Czy od 17, czy od którejś tam, prawda? Albo nie wiem, czy to się da radę, może 2 czy 3 razy w tygodniu. I że wiemy, że jak o 17 wrócimy, to tak jak wracaliśmy, nie wiem, z wycieczki górskiej, albo nie wiem, z kajaków nad jeziorami.
Tak.
I znowu po prostu jesteśmy ze sobą razem w domu, wygłupiamy się, idziemy sobie rozpalić ognisko w ogrodzie, albo posiedzieć na balkonie, albo obejrzeć razem film.
Mhm. Mhm. Mhm.
Że to jest możliwe, że nie ma takiej kurtyny, że kończą się wakacje i kończą się to, co w naszej rodzinie było fajnego.
Tak, no ja się z tym bardzo zgodzę. Dołożę jeszcze taki element, który na przykład w naszej rodzinie jest bardzo ważny.
Ciekawe jak.
Bardzo, bardzo kochamy stół i siadanie do wspólnych posiłków.
<laughs>
I to jest coś, co nas bardzo łączy zawsze, nie tylko w czasie wakacji, ale wiadomo, że jak są wakacje, no to te 3 posiłki jemy razem, czy 4, nie wiem ile tam razy. I one są zawsze razem. No wyjątkowo ktoś poszedł na samotną wycieczkę, ale jesteśmy wtedy zawsze razem. I teraz my mamy takie doświadczenie osobiste tego startu po tych wakacjach, że to jest kwestia tylko obudzić się być może dla niektórych o 15 minut wcześniej, żeby mimo wszystko również to śniadanie zjeść razem, już ten dzień zacząć razem, bo to, że się wszyscy spotkamy po południu, to, że będziemy jeść kolację, czy późny obiad, czy jak wspólnie, to jest raczej pewnie u wszystkich podobnie, no. Ale nie jest zawsze oczywiste.
Ola, ale słuchacze nie uwierzą, że jesteśmy rodzicami także nastolatków.
<laughs>
Obudzić się 15 minut wcześniej, powiedzieć 15-latkowi.
No ale to nie jest, no ale u nas akurat mamy ten przypadek, że nastolatki trenujące często budzą się jeszcze wcześniej, więc to akurat nie wchodzi.
Tak.
A natomiast jest to takie coś, że no to śniadanie, tak jeszcze dośpię 10 minut, to może szybciej mleko z płatkami, a może szybciej.
Ktoś za mnie je zrobi.
A to jest takie fajne, my przywieźliśmy z wakacji nóż do chleba, kupiliśmy go w takim Scarperio, w takiej maleńkim miasteczku, które od stuleci słynie z produkcji noży.
Z Karperi. Miasteczku.
I ja jeszcze dokupiłam taką śliczną serwetkę lnianą z toskańskim emblematem, nazwijmy to.
Za grosze na szczęście.
<laughs> Tak.
I rozkładając tą serwetkę na śniadanie właśnie i ten nóż do chleba, nie dość, że się wszyscy spotykamy i to bycie razem, to celebrowanie bycia razem może się zacząć już właśnie o tej 7 rano, czy jak tam u kogo wychodzi, ale to jest ważne, to jest bardzo ważne.
Na przykład dla mnie, to masz rację to, co mówisz, choć to nie jest takie proste, ale na przykład dla mnie synonimem wakacji jest to, że posiłki mamy takie same, tylko na wakacyjnych się nie spieszymy, a na pracowych się spieszymy. I to, co mówisz, jakbyśmy wszyscy byli 15 minut wcześniej w naszym normalnym posiłku, to wtedy nie byłoby rano takiego, można by się jeszcze powąchać tą kawę i zjeść ciastko.
Dokładnie. Tak.
A z kolei czasami wieczorem to jest tak, że wiemy, że każdy ma swoje sprawy, ale może warto tak się zorganizować, że chociaż jedną czy dwie kolacje spędzamy trochę tak do upadłego. Znaczy siedzimy, jemy, a później sobie gadamy przy tym stole, tak jak na wakacjach.
Mhm.
Nie, że każdy pryska, bo musi dokończyć grę na komputerze, a nawet jak musi, to mówimy, ty słuchaj, umówmy się, że we wtorki i czwartki siedzimy ile można, żeby tak po prostu pobyć, albo coś razem zagramy w jakąś grę, bo to robiliśmy na wakacjach, prawda?
Mhm. Mhm.
Czyli warto pomyśleć sobie, znowu to często w naszych podcastach <laughs> podkreśla się, że warto się zastanowić. No generalnie życie polega na zastanawianiu się i wyborach, ale warto zastanowić się i wybrać rzeczy, które udałoby się jakoś przenieść, które nie tylko byłyby w tym celu, że przypominają nam wakacje, ale powodują, że naprawdę nasze życie nabiera takiego spokoju wakacyjnego, co jest, bo za tym tęsknimy, za tym chyba najbardziej takim łakniemy, prawda?
Tak. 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 Ja myślę też, że osoby, które, rodzice, dorośli, którzy mają taką pracę, że no nie ma możliwości przeniesienia jej do domu, tak? Ja zawsze tak mówiłam, że to właśnie, no nie możesz zamknąć tych drzwi, tylko niesiesz, przenosisz, my tak mamy, jeszcze we dwoje pracując wspólnie, no to już w ogóle. Ale my sobie tak postanowiliśmy, że my nie przenosimy do domu, że się postaramy, chociaż wiele rzeczy jest szybciej, sprawniej, bo można zrobić
Tak, ale łapiemy się na tym, że mówimy, ale mieliśmy nie mówić o pracy, prawda?
Tak, tak, tak. I to czasami bardzo, ja tak myślę sobie, że to bardzo pomaga, zwłaszcza też naszym dzieciom, które gdzieś tam nieustannie w tym są zanurzone wtedy, a tak to jesteśmy z tą większą otwartością na to, co dzieje się tu i teraz, nie?
Tak, ale ja bym jeszcze, bo tu mówimy o takim fajnym aspekcie. Co takiego fajnego było w wakacje? Ale mi się wydaje, że coś jest bardzo cennego, co może czasami jakby przechodzimy nad tym, chcąc tego po prostu uniknąć, bo jest nam smutno, dlatego że pewne dobre rzeczy się kończą albo mogą się skończyć, ale jednocześnie czekają nas bardzo niemiłe rzeczy. I znowu, może jak później zaczyna się ten rok szkolny i tam coś mielimy, to tak jakby ta uwaga nasza przestaje się wyostrzać, co jest dla nas niemiłe.
Co jest dla nas trudne, albo uciążliwe, albo co nas czasami przygnębia.
Mhm. Mhm.
I może to jest fajnie taka refleksja rodzinna, żeby pogadać sobie w czasie tego lądowania, co takiego z tej perspektywy wakacji widzę, że kurczę, szkoda, że tak jest. I nawet jak nie można tego zmienić, to mi czasami pomagało, jak mogłem to powiedzieć, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
To, że wracam do szkoły, a tam jest coś tam i ta pani może nie jest taka zła, ale ten przedmiot tak straszny i tak się go boję, że coś tam. Jeżeli tego spokojnie rodzice wysłuchiwali i dawali mi chociaż wsparcie, to ja inaczej szedłem wtedy, inaczej to nie byłem sam w znoszeniu tego trudu i może warto wypytać własne dzieci i współmałżonków o to, co jest takiego trudne w powrocie, czego się boisz wracając.
Mhm. Mhm.
Jak ktoś powie ogólnie, no wiesz, praca, no wiesz, szkoła, to warto trochę podrążyć, żeby te dzieciaki czy te najbliższe osoby mogły powiedzieć i jakby wylać to.
Mhm. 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 Mhm.
Bo jak się to jest tak z zaplanowaniem czegoś. Coś zaplanujesz, to ci się lżej. I jak coś wypowiesz, że z tym mi trudno, z tym mi trudno, to już troszeczkę tak się zrzuca.
Mhm.
Już ktoś ze mną to niesie.
Mhm.
Czujesz?
Mhm.
Zgodzisz się z tym, Olcia?
Mhm. Tak, ja jeszcze sobie tak myślę, że wielu z nas ma też bardzo pozytywne jakby doświadczenie, też myślenie o powrocie. Ja nie wiem, ja tak sobie myślę, że to wspominam jeszcze z dzieciństwa, ale wspominam z licznych takich naszych wakacyjnych górskich wypraw, kiedy to, zwłaszcza tych sierpniowych, kiedy już te wakacje raczej zbliżają się ku końcowi niż dopiero zaczynają, kiedy to idzie się gdzieś w górach na wycieczce z jednym czy z drugim za rączkę i opowiada, a tak, a w poniedziałki to będziemy, a we środy, a jak będziemy wracać ze szkoły, a kupimy zeszyty, a kiedy pojedziemy, a gdzie kupimy, a zamówimy online, czy pojedziemy osobno.
Mhm.
I dzieci też, no nie wiem, zwłaszcza te młodsze, myślę, że bardzo się też do tego powrotu do szkoły bardzo fajnie szykują. I ja myślę, że to jest też taki bardzo fajny moment, którego nie należy zatracić, dlatego że tego entuzjazmu wielu z nas, nas rodzicach też, bo my też, nie ukrywajmy, tęsknimy za wakacjami, ale zwłaszcza myślę sobie dla rodziców, którzy gdzieś tam posyłają dzieci do szkół może, to czasami ten okres wakacji no nie jest taki prosty, tak?
Tak. Tak, tak.
No bo 24 godziny na dobę, 2 miesiące.
Czyli rodzice mogą z ulgą wracać.
Tak. I po prostu, żeby nam wszystkim tak było fajniej i cieplej, to czasami właśnie ta taka jakaś taka fajna atmosfera wokół tego przygotowywania się do tego powrotu, do szkoły, do pracy dla nas.
Hurra! Koniec.
Tak, ja sobie kupiłam nowe kapcie, nie? I zainwestowałam w te kapcie i normalnie nie mogę się doczekać, bo jutro je znowu włożę, jak tam pójdziemy <laughs> do nas.
Tak, ale na przykład...
Ale chodzi mi o takie właśnie czasem nowości, które są drobne, takie drobne może przyjemności.
No tak, ale a tak a propos tych nowości, co ty mówisz, to ja pamiętam, jak wiele mi sprawił powrót do szkoły naszych dzieci, kiedy umówiliśmy się chyba z Helą, że w któreś dni będziemy jechać po niej i piechotą później wracać sobie do domu.
Mhm. Mhm. Tak, jeszcze była młodsza, no.
Jeszcze była młodsza. I to był taki pomysł, który był takie iście wakacyjne.
Mhm.
I że co by się nie działo, ile było rzeczy, to ja wiedziałem, że nie wiem, o tej 14 czy tam 13:50 byłem w Krzyżówkach po Hele, a później sobie wracaliśmy 3 kilometry.
Mhm. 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 Mhm.
Po drodze zatrzymaliśmy się w delikatesach centrum i kupowaliśmy coś, z czego mamusia zwykle nam zabraniała, a później zadowoleni wracaliśmy do domu.
Tak. Tak.
I to była taka namiastka wakacyjnej wycieczki, takie nic nie robisz, nic nie jesz, gadasz ze sobą, nie bierzesz telefonu, żeby nikt nam nie przeszkodził i mi się wydaje, że to są takie rzeczy, które naprawdę mogą powodować, że z tych wakacji to lądowanie staje się bardzo miękkie.
To są takie, my na przykład, może powiedzmy, my na przykład uwielbiamy z Marcinem stacje benzynowe.
Tak.
Dlaczego stacje benzynowe? No bo od zawsze jak się gdzieś jechało, to była stacja benzynowa.
Tak. Na wakacje, tak.
I na stacji benzynowej była kawa. I teraz my mamy to zawsze. My obojętnie, czy jedziemy do szpitala, czy jedziemy na zakupy, czy nie, my się zatrzymujemy na stacji benzynowej, bo dla nas to jest po prostu jakbyśmy jechali na wakacje.
Na zakupy
Na przykład z Tosią moją, no to już teraz nie ma w domku, ale z Tosią moją jeszcze przez jakiś czas, naszą Tosią oczywiście, z naszą Tosią była cała taka celebra, po prostu nie można było przejechać przez Żywiec, jeśli się nie zatrzymało na kawie na Mixpolu.
naszą.
Tam zawsze miałyśmy swoją kartę, tam szósta kawa gratis, tam była kawa za 4 złote, teraz troszkę podrożała, ale generalnie kawa na Mixpolu to po prostu taki, jakby taki, to tak, to w ogóle taka kultowa kawa na Mixpolu.
Tak. Rytuał. Tak.
I wtedy człowiek zatrzymuje się, niezależnie od tego, czy się spieszy, czy nie, i kupuje tą kawę i jest jak na wakacjach.
Tak.
I mi się wydaje, że to są takie fajne elementy tego życia codziennego, na które warto poświęcić czas, chwilę czasu, bo one owocują niesamowicie.
Chwilę czasu, tak.
To są takie, teraz sobie możemy w SMS-ie do siebie wysłać, nie?
Tak.
Kawa na Mixpolu, nie? Już wiemy, o co chodzi, tylko my to znamy.
Tak. A jeżeli już jest tak strasznie, strasznie, to znaczy, że naprawdę musimy wskoczyć w jakieś 100 milionów jakichś wydarzeń, na które czasami nie mamy ochoty, jest trudno, to ja bardzo w takich sytuacjach pomagam taka scena z filmu Grek Zorba, kiedy tam jest takie wielkie przedsięwzięcie, które Grek Zorba razem z takimi <laughs> wspólnikiem organizuje takie kopalniane i gdy uruchamiają tam całe przedsięwzięcie, na ich oczach to wszystko się po prostu rozwala.
<laughs>
Wszystkie te słupki, na których to stoi, te wózki, na których to wszystko rozsypuje. I na to Grek Zorba, grany wtedy przez Anthony Quinna, mówi: jaka piękna katastrofa. I dla mnie to jest coś takiego, że jak ktoś już coś takiego trudnego, że musimy coś depnąć, coś zrobić albo i nie da się inaczej, to jego podejście i ten taki grecki, powiedziałbym, jaka piękna katastrofa. No wchodzimy, coś z nią zrobimy, prawda? Ona coś też ze sobą niesie.
Tak.
Jakoś to wskoczyć, ale chociaż z jakimś uśmiechem na ustach, bo po prostu no trudno, no musimy przez tam przejść.
Jak z każdego kryzysu jest szansa na podniesienie, nie? Na zmianę.
Tak.
Ja to sobie jeszcze tak pomyślałam a propos właśnie takich katastrof i takich zmian, które wprowadzamy. My nagraliśmy kiedyś chyba odcinek o przemeblowaniach, jaką może wnieść wartość zmiana i przemeblowanie.
Tak, tak. Aha, a tak. Tak.
No ale teraz początek wakacji, nasza Nela wchodzi, mówi, no po prostu w tym pokoju nie mogę, no nie mogę się uczyć, nie mogę. No więc w ułamku sekundy zamieniamy regały, przenosimy wszystko, przestawiamy fotele, wszystko i po prostu nowy pokój, w ogóle nowa jakość. W ogóle to jest jakaś zupełnie inna przestrzeń, to jest zupełnie nowe życie. Nie wiem, może nie wszyscy tak mają, ale na przykład dla mnie każde przemeblowanie, każda zmiana, która gdzieś tak właśnie w przestrzeni się dzieje, powoduje taki pęd do właśnie do tego działania.
To działania.
Więc po prostu <laughs> Marcinku, ty nie przepadasz za przemeblowaniami, ale robimy to zazwyczaj, gdy cię nie ma.
Nie, nie, ale nie. Tak, tak, ale generalnie nie, no ale nie powiesz.
<laughs>
Ja jestem takim typem, że generalnie jeżeli właśnie ty zaczynasz mówić z dziećmi jeszcze na koniec wakacji, co przemeblujemy, to ja wolę się oddalić, żeby tego nie słyszeć, a później znaleźć miejsce, żeby mnie przy tym nie było, ale z kolei jak już przemeblujecie, to jestem zachwycony. Jestem zachwycony.
Zachwycony, tak, tak.
Pierwszy korzystam z tego, gdzie łożysz kanapę, proszę bardzo, biurko.
Więc tak, więc generalnie ja ignoruję ciebie wcześniej, po prostu nie zwracam uwagi, tylko jesteś potrzebny przy tych przesuwaniach, przesunięciach, chociaż często radzimy sobie sami, <laughs> tak?
<laughs> Tak. <laughs> Wcześniej, tak. Ale jestem gotowy sobie złamać rękę, żeby tylko nie przesuwać.
Ale to jest taki bardzo prosty, bardzo śmieszny może, ale bardzo prosty, to są te przemeblowania też w takim naszym życiu, tak? No, te zmiany, które są konieczne wręcz.
Tak, ale też na przykład dla mnie jest coś takiego, są takie bardzo proste rzeczy. Ja tam, załóżmy, nie wiem, nie, jak czyś wyjeżdża gdzieś na południe, to słyszy ciągle te cykady, prawda? Ale tak naprawdę wychodzimy i czasami siadamy wieczorem u nas na tarasie, czy ktoś na balkonie siada na osiedlu, czy na tarasie przed domem i kurczę, te wszystkie chrząszcze, trzmiele i to też jakoś tam daje jak te cykady.
Mhm.
I zresztą okazuje się, że nawet ten dźwięk jest podobny, tylko trzeba znaleźć czas i moment, żeby tego też posłuchać tak jak na wakacjach. Bo jak taki Grek czy tam Włoch lata na tym skuterze i coś tam pracuje, to może tych cykad też nie słyszy, tylko to jest kwestia, choć akurat oni dbają o swój wolny czas, ale generalnie i mi się wydaje, że klucz jest w tym, żeby po tym lądowaniu znaleźć to, po pierwsze zastanowić się nad tym, co z tych fajnych rzeczy można jakoś tak przełożyć na ten swój everyday life, a co nas trochę przeraża, co z tym jakby przerażeniem zrobić, opowiedzieć to sobie, a może coś można zmienić, ale generalnie, żeby gładko wylądować, to już tak jak te przemeblowanie, ale generalnie to trzeba dobrze z tym podwoziem, jak w samolocie, prawda, żeby na tym pasie, a wiesz, że nasze dzieci mają dobre przygotowanie do takich lądowań, prawda?
Tak. Mhm, mhm. Mhm.
Wspominasz panią Genię. Ojej, my mieliśmy tak, to musimy koniecznie powiedzieć, bo to u nas to powiedzenie do tej pory to było naście lat temu, kiedy nasza Helenka była maleńka i bardzo, tak, ale ona była w ogóle maleńka, to był jako niemowlak.
Wspominam panią Genię. A pierwszy raz w życiu lecieliśmy samolotem.
Pani Genia, nasza cudowna opiekunka Heli, myśmy się postanowili wyprawić jak zawsze, bo my ciągle kochaliśmy w jakieś podróże się wybierać. No ale Helenia była tak mała, że trzeba było ją zabrać ze sobą i pani Genia przez dłuższy czas przed naszym wyjazdem, że będzie Helenka lecieć samolotem, to ona tak do góry i na dół i cały czas po prostu trenowały start.
Jak się dowiedziała, że będziemy
No i potem wsiedliśmy do tego samolotu, Helenka no rewelacyjnie, po prostu postawa wzorcowa, ani płaczu, ani nic. No i spędziliśmy ten czas, przyjeżdżamy do domu, wchodzimy do domu, w którym już pozostała szóstka dzieci na nas czeka, bo to był wyjazd z samą Helenką, miał być sam we dwoje, no ale Hela się dołączyła. No i zawsze po takich wyjazdach przez właśnie to lądowanie po wyjazdach było zawsze bardzo trudne. Ja zawsze myślałam, że musimy 5 opiekunek zatrudnić i w ogóle nigdy w życiu nie poradzimy sobie.
Mhm.
Zawsze te parę dni były potrzebne i pamiętam, jak powiedzieliśmy pani Geniu, startowanie super pani przećwiczyła, ale lądowania zupełnie nie ratunku.
Tak. Także tylko, że lądowanie powinno potrenować z rodzicami.
<laughs> No, a my jeszcze tak mi się teraz przypomniało, bo my mamy takie z Marcinem wspólne, taki właściwie zwyczaj. My tak, gdy skądś wracamy, to my zawsze odliczamy. A dzień temu, a tydzień temu, a gdzie byliśmy 2 tygodnie temu. I w pewnym momencie to my jeszcze ciągle odliczamy. A przypomnij we wtorek 4 tygodnie temu, a we środę 4 tygodnie temu, a to robiliśmy, a to, a wstaliśmy, a poszliśmy.
A co robiliśmy tak?
A potem nagle to zanika, bo już przychodzi następna perspektywa wyjazdu i jest tak, a za 6 tygodni o tej porze to już będziemy gdzie, a za 5,5 tygodnia o tej porze.
Co za 2 miesiące?
Więc tak jak nasza Oliwka całe życie odmierza od urodzin do imienin i po prostu wszyscy, którzy ją znają, to są zapraszani do czerwca na imieniny, a od czerwca do października na urodziny.
Urodziny.
Tak my sobie tak odliczamy, odliczamy, a za pół roku.
No tak sobie.
Więc może taki sposób też byłby dobry. No każdy musi znaleźć to swoje.
Tak, mamy nadzieję, że te podzielenie się tymi pomysłami, <laughs> sposobami, jak lądować, bo może lądowanie po wakacjach polega na tym, żeby generalnie zaraz po lądowaniu po wakacjach był start, powolny start, musimy poświęcić odcinek, jak wystartować w kolejne wakacje.
Tak. No tak, no bo to już 5 września, więc tak myślę, że koło 15 wszyscy <laughs> powinni być na pasie.
Już piąty <laughs> Już myśleć na pasie i zastanawiać się, co robić. Tak.
<laughs>
Także słuchajcie, mam nadzieję, że te nasze podzielenie się pozwoli nam bardziej cieszyć się tak naprawdę tym dniem, zarówno wakacjami, jak i dniem codziennym.
Dniem codziennym. To jest klucz.
To jest klucz, tak.
No. Także życzymy tego powrotu, życzymy cudownych dni codziennych
Tak. Wielu nowych inspiracji i tego, że można inaczej spędzać wakacje, można inaczej spędzać też ten codzienny, a można dzień codzienny spędzać zupełnie inaczej, to znaczy tak jak na wakacjach. Do czego zapraszamy? Zapraszam na nasz portal Edukacja Można Inaczej.
i do naszych różnych podcastów, opowieści, na nasze strony szkolne, do wszystkich naszych przedsięwzięć.
Podcastów, opowieści. Tak. Dziękujemy za wysłuchanie.
Dziękujemy bardzo.
Ola Sawiccy.
I Marcin.